Często się zastanawiamy, dlaczego dochodzi do takich wielkich właśnie tragedii, gdzie ktoś kogoś zabija i takie tam. No właśnie to są skutki milczenia. Tak to wygląda. Dlatego ja tak otwarcie o tym wszystkim mówię, bo bardzo mi jest przykro, jak słucham, poznaję historię kobiety, która mówi, że właśnie w takiej sytuacji jest. Poznałam Zuzię. Zuzia, to dla ciebie między innymi rolka i dla właśnie wszystkich kobiet, które są w takiej sytuacji. Ja wiem, dlaczego wy nie przerywacie tego, bo wtedy będziecie musiały się prawdopodobnie przyznać, że już od jakiegoś czasu na to jednak pozwalacie i czujecie się z tego powodu winne i wstydzicie się bardzo tego. No ale to jest jedyna droga. On się nie zmieni, czy tam ona się nie zmieni, bo kobiety też są agresywne, też są agresorami, też są przemocowe, trzeba o tym głośno mówić. Jedynym wyjściem jest po prostu zacząć o tym mówić. Prosić wszystkich o pomoc. Ktoś w końcu ci pomoże. Ja wiem, że to jest trudne. Ja wiem, że to jest wstydliwe, że wstydzimy się przyznać, że, że nie umiałyśmy tego przerwać, że nie umiałyśmy odpowiednio zareagować. Ja wiem, że to jest trudne. Ale mój, mój ten dramat, ten horror psychiczny trwał dziewięć lat. I mówię, dziękuję Panu Bogu, że wtedy zdecydowałam się jednak uciec do mamy, bo trafiłabym do więzienia. Więc mówcie, reagujcie, nawet jeżeli po czasie, lepiej późno niż wcale, bo im później, tym trudniej. Im później, tym coraz cięższe masz wyrzuty sumienia i poczucie winy. Dlatego mów, nie wstydź się, oddychaj.